Hej, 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 kochani, z tej strony Leucanthe, serdecznie Was witam na imprezie z okazji otwarcia bloku z wielkiej płyty. Skąd tak wariacki pomysł na bazę? W sensie to jest pomysł, który został luźno przeze mnie rzucony w eter, że przecież jeszcze nigdzie nie widzieliśmy, żeby ktoś w Enshrouded taki budynek PRL-owski postawił. A że rzuciłam to do właściwych osób, a mianowicie takich samych zapaleńców, jeśli chodzi o Enshrouded jak ja, czyli do Bogdany i Mandaryna, no to projekt, jak widać, zrealizowany został i to szybko i z ogromną radością. Pokażemy Wam go dzisiaj, właściwie ja go Wam pokażę. Mandaryn z Bogdaną będą ze mną duchowo, możecie ich zobaczyć na miniaturze. No i cóż, tak właściwie to więcej Wam nie powiem. Zwiedzajcie ze mną. Miłego oglądania. Czekam na Wasze reakcje. A gdyby było pytanie, to w tym bloku nie ma faktycznie części takiej tak zwanej produkcyjnej, natomiast jest miejsce, żeby ją wykonać, o czym też tam Wam później chyba na filmie powiem. No dobra, czekam na informacje o Was, jak Wam się taki pomysł podoba, czy to jest fajny pomysł, żeby takie coś powstało, czy niekoniecznie, czy daliśmy ciała, czy jednak daliśmy radę sprostać zadaniu. I mam też prośbę. Zostawiajcie informacje o Waszych bazach. Ja z chęcią Was odwiedzę, nagram film i pokażemy Waszą bazę światu.
Kochani, to co tutaj zobaczycie, to jest, uwaga, PRL-owski blok z wielkiej płyty. Taki klasyk, czteropiętrowy, żeby windy nie trzeba było montować. Moim pomysłem było właśnie stworzenie takiego bloku z wielkiej płyty. Bogdana zaproponowała, że w sumie mógłby on się znajdować gdzieś tak na grzybie, bo czemu nie? I w sumie klatka schodowa też mogłaby być na grzybie, więc ja już tutaj podlecę i sobie zaczniemy zwiedzanie. Zobaczcie, tu jest klatka wyjściowa schodowa i właściwie innej drogi tutaj z dołu nie ma. A gdzie się znajdujemy? Znajdujemy się na Wyżynie Koczowników, niedaleko Iglicy. Zobaczcie, tu mamy iglicę, tu mamy nasz budynek Alternatywy 4. Dlaczego alternatywy? Dowiecie się za chwilkę. Tak wygląda nasza klatka schodowa. No nic, że tak powiem, spektakularnego. Ja na niej przejdę myszką, że tak powiem, później się przerzucę na pada, żeby już chodzić po tym terenie, a nie tylko, prawda, biegać. Zamkniemy za sobą. No i zobaczcie, tak wygląda tutaj nasz teren.
O, zobaczcie, mamy część wspólną, stoliczek, miejsce do posiadówki, miejsce do pogrania w szachy z sąsiadami. Tak to właśnie wygląda. Tam jest kolejne miejsce takie wspólne na zewnątrz, tu kolejne. No i budynek od drugiej strony. Tak? Więc tak to wygląda. Dobra, idziemy. No, panienko, ruszaj, panienko. Ruszaj, panienko. Noż kobieto, ona ma jakieś problemy życiowe ze sobą. Dobra, przebiegniemy w takim razie. Hopsa. No to jesteśmy na parterze. Co nas tu wita? No skrzyneczki pocztowe i otwarte drzwi. Otwarte drzwi do mieszkania gospodarza domu. Jak na alternatywy 4 przystało, już mnie woła, zobaczcie, już wyszedł. Już. Anioł, prawda, w drzwiach musi sprawdzić, kto wszedł. On nie darowałby sobie. Hopie, zaraz tam wpadniemy, najpierw zwiedzimy inne rzeczy. Zobaczcie. W każdym budynku z wielkiej płyty był zsyp. U nas też jest. Mamy klatkę schodową. Teleportował się. Mamy wyjścia na kolejne części wspólne. Tam mamy też przejście. Tu jest wejście do piwnicy. Tam za chwilę dojdziemy. Przejdę z wami tu. Najpierw części te na zewnątrz. Taka altaneczka do posiedzenia, odpoczynku. Taki mamy stąd widoczek. Zobaczcie. Tak. W piwnicy mamy tylko i wyłącznie, tak, tutaj nie ma piwnic użytkowych, tylko ołtarz, żeby można się było łatwo przenieść z miejsca na miejsce. To jest tablica ogłoszeń anioła. On tu zostawia różne dziwne rzeczy dla mieszkańców. Widzę, że już tu wlazł, proszę bardzo. Kazał jak zwykle zorganizować, prawda, klub blokowy osiedlowy. Więc kto żyw przyniósł ławkę, stolik, krzesełko, prawda. <clears throat> I tu się odbywają próby chóru. Słuchajcie. Właściwie to nie pokazałam wam może tego tak zbyt dokładnie, co? Może tak o... Może powinnam to robić tak powoli. Tak powoli jakoś. Tylko najgorsze jest to, słuchajcie, że mi nie chce komputer coś współpracować z padem ostatnio. O, powiedzmy, że coś załapał.
Tak to wygląda. Mam jakieś problemy <clears throat> współdziałania komputera z padem. Komórka lokatorska. Taka, otworzę sobie drzwi w drugą stronę. Taka tutaj malusia. Tu nic jakby takiego wielkiego nie ma. Zobaczcie, oprócz tego, że tu stoją jakieś pudła, kubki, szklanki i tak dalej. Tutaj mamy to samo. Proszę bardzo. Też malutka komóreczka. Taka namiastka piwnic, można powiedzieć, tak? I tutaj mamy miejsca, w których możemy przechowywać jakieś rzeczy. W każdym takim budynku dawniej musiała być pralnia, suszarnia, wózkarnia. No ciężko nam było zrobić wózkarnię i suszarnię, natomiast pralnia jest. Są balie, są wiadra, są jakieś michy, są zlewy. Zobaczcie sobie. Tu można naprawdę sobie... Oj, no i poleciało. Tu można w taki piękny sposób sobie, prawda, spędzić miło czas z sąsiadami. Na praniu ręczników, gotowaniu pościeli. Ok. A tu mamy wyjście na ostatni teren zewnętrzny. Taki mały placyk z wielkim drzewem. No to co? Na pięterko, nie? Moment. No cóż, <laughs> życie rodzinne. Ale już jestem. Wchodzimy na pięterko. Słuchajcie, piętra wyglądają w taki sam sposób, czyli mamy po 3 mieszkania, komóreczkę i zsyp oraz oczywiście schody na kolejne piętro. Natomiast mieszkania są różne. Nie dość, że mają różny wystrój, każde z nich jest inne, to jakby nie są identyczne, tak? W każdym pionie nie ma identycznych mieszkań, one są różnie rozplanowane. Tak nam po prostu było wygodniej. Następna komóreczka, zobaczcie, taka tu zapakowana. Polecę w tą stronę, będzie łatwiej. Wchodzimy, mamy przedpokój z wieszaczkami. Tutaj mamy taką no, właśnie taki salon, jadalnię i prawda, aneks kuchenny, zobaczcie. Taki mały. Zaraz się spróbuję padem obrócić. Mam nadzieję, że to zadziała. Opra jest. Hopla. Tu mamy łazieneczkę.
Malutką, ciasną, no ale tak to właśnie bywało w tych blokach. Tam nie było wielkich luksusów i było ciasno i skromnie. No i sypialnia dla dwojga, prawda? Z małym balkonikiem. Ja wam później ten budynek w ogóle pokażę jeszcze z zewnątrz, bo obawiam się, że stąd tutaj nie będzie widać balkonu zbyt dobrze. Widać, że jest jakieś krzesełko, jakiś stoliczek, ale niewiele widać. W sensie, no nie da się zrobić okien takich. Chciałyśmy jednak zostawić okna tutaj w tym, żeby były okna balkonowe, a nie żeby była dziura w ścianie. A w związku z czym te okna są i ledwo widać to, co jest na balkonach, ale potem postaramy się jakoś to wam pokazać. No dobrze, idźmy dalej. Dobra, i wchodzimy. Znowu mamy przedpokój. Mamy łazienkę, zobaczcie, malusią standardowo, malunieńką. Dywan na ścianie, też tak dawniej bywało. Mała część salonowa, jadalnia i taka piękna kuchnia, zobaczcie. I tak wygląda część dzienna. Czy my możemy zajrzeć sobie? No, możemy, ale widzicie, tutaj też tak niewiele widać. Dobra. Mała sypialnia. Już Wam ją pokazuję. Postaram się przynajmniej opla, obrócić się tak jakoś w miarę. Widzicie, no to tyle. Właściwie, o, tyle. Małe biureczko, szafeczka, łóżko. I już. O, ostatnie mieszkanko na tym piętrze. To jest mieszkanie z takim, prawda, już solidnym, bym powiedziała, przedpokojem. Zobaczcie. Mamy wieszaczki, mamy szafeczkę na buty, mamy szafkę na kurtki, jakieś takie płaszcze i inne czapki. Znowu część dzienna, zaczynająca się od regałów. Mały stoliczek. Znowu kuchnia. Tym razem taka Psa, wejdźmy do sypialni. A, niespodzianka. Tym razem tu jest łazienka. Widzicie? To nawet ja się zdziwiłam. Bo już nie pamiętam rozkładu, co, gdzie i jak. Tu mamy kolejny balkonik z jakimś stoliczkiem, krzesełkiem. Każdy balkon, tak jak i mieszkania, jest inny, słuchajcie. Tu nie ma dwóch takich samych miejsc. Sypialenka malutka, łóżko, szafeczki, nic nadzwyczajnego. Słuchajcie, ja się zdrzemnę, tak, żeby nam szybciej czas minął, dzień nastał. Tak będzie chyba łatwiej, także widzimy się za dnia. Okej, mamy już dzień, będzie ładniej troszeczkę się tutaj wszystko nam prezentowało. To co? Kolejne piętro. A zacznijmy stąd. Zobaczcie, znowu przedpokój, tym razem inny. To mieszkanie ma troszeczkę podobny rozkład do tego poprzedniego, ale też nie do końca. Zobaczcie, kuchnia znajduje się tutaj. Tu, gdzie na dole jakby była kuchnia, mamy malusieńką łazieneczkę. Tu nie ma luksusów, wanny ma tylko co któryś mieszkaniec. Tak, widzicie? Część taka jadalniano-wypoczynkowa, część kuchenna i na końcu, ło, zobaczcie, jakieś trofea, pewnie jakiś myśliwy tu mieszka, prawda? No i sypialnia. Okej, lecimy do kolejnego mieszkania. To mieszkanie, jak widać, jako jedyne wyróżnia się niezwykle, mianowicie już ma kwiatki u wejścia. Możemy się zatem spodziewać, że będzie tu mieszkać jakaś dama, prawda? Zobaczcie, ona ma taki przedpokoik malutki. Otwarte wejście tutaj na kuchnię. Taką ładną, proszę bardzo. Tu ma część wypoczynkową, swój salonik, balkonik z kwiatami, pełno kwiatków na balkonie. A tu drzwi przesuwne, słuchajcie, do sypialni. Takiż to buduar.
Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Jak na kobitkę przystało, proszę bardzo, nawet toaletka z perfumami, maźdłami. Tak. No i zajrzymy jeszcze do łazienki tejże pani. Czy pani... Jaką pani ma tu łazieneczkę? No, kobitka to ma wannę, nie? Kobitka ma wannę. A teraz, z tego co pamiętam, to widzicie, jakiś kurier już był z paczką, paczka leży przed drzwiami. Z tego co pamiętam, tu mieszkał jakiś kawaler. Pracuje gdzieś, nie wiem, u alchemika chyba, bo ma ze sobą sprzęt, ma szafę w przedpokoju. Tutaj jest część taka, o, sypialenka mała taka, zobaczcie, otwarta. O, nawet rzutki. Taka szafeczka wykombinowana tutaj. Co tu jest? Jadalnia. Ascetyczna kuchnia, w ogóle cały wystrój, bym powiedziała, taki faktycznie mocno męski. No, zbroja nawet. Okej, i łazienka, znaczy też kompletnie innego kształtu niż to, co było wcześniej. Też raczej ascetyczna. Kolejna komóreczka. Zobaczcie. Także tyle. Syp za nami, to już go nie będziemy podziwiać. Idziemy dalej. O, tu znowu paczuszki. Ktoś już się szykuje do świąt, które niedługo. Przedpokoik. Znowu wejście do pokoju. Ja się tu dobrze ustawię i się Wam spróbuję powoli obrócić. Także tak wygląda kolejne mieszkanko. Z racji tego, że te mieszkania są naprawdę różne, inne, jest tutaj wiele różnych patentów, to możecie spokojnie korzystać. Będzie nam miło, jak będziecie wykorzystywać te pomysły, które my tutaj stosujemy przy budowie, wymyślaniu tego wszystkiego. Właściwie po to to robimy, po to się chwalimy. Tak więc... O, i kolejna sypialenka, tam jakiś nawet podkurzacz. Proszę na tym. Zobaczcie, jak to wygląda. Szafeczki, tu szafeczki, tu szafeczki.
Takie to mieszkanko. Za moment do Was wrócę, muszę zrobić małą przerwę. Okej, wróciłam. Musiałam sobie zrobić malusią przerwuńkę. Ale to tak wiecie, no tak bywa, nie? Chwilami. Dobra, następne mieszkanko. Dzień dobry. Puk, puk, jest tam kto? Tu wchodzimy, zobaczcie, takiej otwartej przestrzeni, można powiedzieć. Zupełnie otwartej. Mała garderoba jest schowana tutaj. Też za przesuwnymi drzwiami. Ława, stół, część wypoczynkowa, część kuchenna. Tym razem kuchnia w innym miejscu. Jak zwykle balkonik. No, wchodzimy, wchodzimy. Mała sypialenka. A kto mieszka w bloku z wielkiej płyty albo mieszkał kiedyś, to wie, że taka ciasnota tam właśnie była. Anioł się drze tam coś na dole. Jest. Zobaczcie. O, przyszedł na inspekcję. Przyszedł pan na inspekcję. Słuchaj, tu jeszcze nie ma innych mieszkańców. Ale ja może też powiem trochę. Opowiem wam historię tego swetra. Ciekawe, czy ktoś wie, skąd to cytat. W każdym razie historia tego bloku jest taka, że trzeba było gdzieś umieścić NPC-ów, którzy doszli tutaj, których się zdobywa w trakcie gry. No i nam brakowało miejsca dla 11 osób. W związku z czym powstał blok. W bloku jest 12 mieszkań plus mieszkanie dla ciecia, więc w razie czego jakby twórcom przyszło do głowy coś jeszcze tutaj dodać, to my jesteśmy <laughs> przygotowani. Więc tak. Stąd się też to wzięło, no bo była mowa o tym, że dobra, trzeba im zbudować domy, mieszkania, coś tam, no i padło hasło z mojej strony, zbudujmy blok z wielkiej płyty. Więc taki właśnie jest. Mały, ciasny, dobra, ale jest. Zobaczcie, kolejna łazieneczka. I zobaczcie, tutaj była część dzielna, sypialnia i tutaj mamy też taką małą garderobę. I kolejną komóreczkę. Tak, tam też jakieś skrzynie, pakunki. No i standardowo syp. Okej. Lecimy.
Dawaj. Opla. Znowu wejście. Znowu część kuchenno-jadalniana. Znowu łazienka. Wiemy, że nam się piony nie zgadzają. Wiemy, mamy tego świadomość, ale wiecie, ograniczenia gry, prawda? No nie da się mieć wszystkiego. Nie da się mieć wszystkiego. Poza tym taki równy podział tych mieszkań na identyczne też wydawał nam się strasznie nudny. Więc wiecie. Chociaż z zewnątrz staraliśmy się zachować charakter, żeby to wyglądało tak, jak było kiedyś, a w środku jest to już jednak podyktowane no, warunkami gry. Tak, warunkami gry po prostu. Więc nie da się jakby mieć wszystkiego. Oj. Dobra, właśnie chciałam wam tak więcej pokazać, ale ja widzę, że ja wam pokazuję, ale okno. Proszę, kobieto. No i tu osłonięte łóżeczko z biureczkiem. Taka kawalerka. A, nie byliśmy w toalecie. No ale wiecie, toaleta to tam tylko takie o. Prysznic, kibelek, szafka, nic poza tym ciekawego. Lecimy dalej. Tu jest mieszkanko, które jest fajnym, dużym mieszkankiem. Ma kuchnię. Ma kuchnię. Przy wejściu tutaj jest też szafa, garderoba, jest jakby przedpokój. Łazieneczka. Opsa. Tu mamy sypialnię z podwójnym łóżkiem i pięknym dywanem na ścianie. Proszę, po prostu nie ogarniam, słuchajcie, z tym padem dzisiaj to źle wymierzam odległości. Tu jest salon i to jest jedno naprawdę z największych tu mieszkań, ponieważ ono ma jeszcze, zobaczcie, drugą taką małą sypialnię, więc tu, że tak powiem, można upchnąć rodzinę z dzieckiem. <laughs> I to jest tutaj ta nasza przestrzeń. To jest już ostatnie piętro, w związku z czym tutaj zamiast komórki lokatorskiej jest wyjście na dach. Widzicie, no?
Mamy wyjście na dach. Na dachu mamy tylko i wyłącznie jakieś wentylacje. Nic tutaj więcej nie ma. Natomiast to, co Wam chciałam pokazać, to chciałam Wam... Czekajcie, bo mi coś mi tu przystało. O, dobra, działa. Zobaczcie. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Każdy balkon, stąd widać, że jest inny, ma inaczej rozłożone kwiatki, oświetlenie, wszystko to, co tam w środku na tym balkonie jest, jest kompletnie inne. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że taki pomysł Wam się podoba. Taki nietypowy pomysł na wybudowanie bazy. Może nie ma tutaj rzeczy funkcjonalnych, tak? Ale jest miejsce, bo moglibyśmy faktycznie w piwnicy, słuchajcie, zrobić sobie wszystkie laboratoria, to nie wiem, piece, nie piece, suszarki i tak dalej, krosna. Natomiast, no mówię, nam było potrzebne tylko mieszkanie dla mieszczan, ewentualnych pomocników i nic poza tym. Więc taki blok powstał. Dobra, wielkie dzięki za uwagę i do kolejnego razu. Hej, hej!